Cześć wszystkim, z tej strony Jakub z firmy Discolm. Kochani, bardzo często otrzymuję od Was zapytania mailowe dotyczące Urzędu Celnego oraz ich uprawnień. Często pytacie, co Urząd Celny może zrobić, czy Urząd Celny mógł zatrzymać towar, czy mógł wykonać tamtą lub tamtą rzecz. I dlatego uznałem, że nagram takie wideo i opowiem Wam na bazie naszych doświadczeń na przestrzeni ostatnich lat, jakie sytuacje mogą Was spotkać jako importerów związane z Urzędem Celnym. Także zapraszam do oglądania. Słowem wstępu, wiele osób jest bardzo zaskoczonych przy swoim pierwszym prawdziwym imporcie, ponieważ gdy kupuje towary na przykład na AliExpressie czy na Temu, ściąga je w ilości 1-2 sztuki, takie paczki przychodzą do nich pocztą, nic się nie dzieje. Natomiast gdy zamówią większą partię już na przykład na Alibaba czy na 1688, no to zaczynają się problemy, prawda? Zamówią 100 sztuk, paczka zostaje zatrzymana do rewizji, klient kompletnie nie wie, co się dzieje i jest niestety zaskoczony, że nie ma instrukcji obsługi, a Urząd Celny zwrócił na to uwagę, nie dopuszcza tutaj towaru do obrotu i co w takiej sytuacji. Dlatego zacznijmy sobie od samego początku, wypisałem sobie listę. Pierwsza rzecz, której musicie być świadomi, to rewizja celna. Urząd Celny ma prawo zrewidować Wasz towar, kiedy zechce. Jeśli Urząd Celny wytypuje Wasz towar do kontroli, niestety musicie się do tego przygotować i po prostu ten towar zostanie udostępniony Urzędowi Celnemu. Jeśli towar leży na Waszym magazynie celnym, musicie go okazać urzędnikom. Natomiast jeśli był wysyłany przez jakąś firmę kurierską, no to oni okażą Wasz towar Urzędowi Celnemu. I teraz tak, jeśli otrzymacie gdzieś komunikat o kontroli celnej, na przykład od agenta celnego, nie wydzwaniajcie do urzędu, nie niepokojcie agencji celnej, po prostu uzbrójcie się w cierpliwość. Urząd Celny ma prawo rewidować Wasz towar i Wasze telefony do Urzędu Celnego nic absolutnie nie zmienią. Jeśli system, że tak powiem, wylosował Was do kontroli, Urząd Celny to przyklepał, kontrolują, no to niestety trzeba uzbroić się w cierpliwość, towar musi zostać okazany, a co się zaraz będzie działo, to dowiecie się za chwilę. No i co dalej? Urząd Celny wytypował Wasz towar do kontroli, został on zrewidowany i co teraz może zrobić Urząd Celny? Kochani, kolejny punkt to sprawdzenie oznakowania. O co chodzi? Urząd Celny musi, ponieważ przepisy unijne nakładają na nich taki obowiązek, zweryfikować oznakowanie towaru, czyli czy posiada on polską etykietę z polskim oznakowaniem, czy posiada on polską instrukcję obsługi, czy posiada odpowiednie piktogramy, czy na przykład znak CE. To wszystko jest dobrze, dokładnie sprecyzowane przez europejskie przepisy i Urząd Celny musi to zawsze zrobić. Dużo właśnie początkujących importerów o tym nie wie, natomiast gdy importujecie towar, musi być on oznakowany w języku polskim, tak samo instrukcja obsługi musi być po polsku.
ponieważ bez tego towar nie zostanie dopuszczony do obrotu. Kolejna z rzeczy, które Urząd Celny zrobi, to prawdopodobnie policzy towar. I teraz, kochani, taka ważna uwaga dla Was. Zdarza się chińskim producentom dorzucić kilka sztuk na zapas, czy na poczet reklamacji, czy może na prezent. I nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie to, że jeśli nie zaznaczycie na fakturze handlowej, nie zaznaczycie w dokumentach importowych, że macie tam nadprogramowy towar, no to Urząd Celny może przyklepać Wam próbę przemytu, prawda? Dlatego warto zawsze dopytać sprzedającego, czy jeśli kupiliście 100 sztuk, to czy on na pewno załadował 100 sztuk, a nie czasem 105 sztuk, ponieważ w najgorszej sytuacji będziecie mieli próbę przemytu, ale zazwyczaj po prostu będziecie musieli wypisywać oświadczenia, że producent chcąc dobrze dorzucił kilka sztuk, ale Wam o tym nie powiedział, no i za to przepraszacie. Sztuk jest tyle i tyle, zamiast na przykład, że jest na przykład sztuk 105 zamiast 100. Będzie trzeba się tłumaczyć, szkoda zachodu. Dlatego pamiętajcie, Urząd Celny będzie liczył Wasz towar, więc dbajcie o to, żeby ilościowo wszystko się zgadzało. Kolejna z rzeczy, które Urząd Celny może zrobić, to pobrać próbki na badania. My spotykamy się z tym bardzo często. Urząd Celny zabiera sobie jedną, dwie sztuki, potrzebuje ich po prostu, żeby wykonać odpowiednie badania. Ma do tego prawo, może to zrobić. Niestety trzeba się z tym pogodzić. Po badaniach taka próbka jest Państwu zwracana, także odzyskacie ją. Natomiast nie bądźcie zdziwieni, jeśli urząd pobierze po prostu sobie jakiś tam towar. Dostaniecie oczywiście pokwitowanie, że to nastąpiło. Potem dostaniecie informację, że możecie już ją sobie odebrać. Natomiast bądźcie na to przygotowani. Możecie się domyślić, że przy bardziej wartościowych towarach będzie to na pewno dla Was bolesne. Kolejna z rzeczy, które może Was spotkać i którą może zrobić Urząd Celny, to sprawdzenie tego, czy nie importujecie podróbek. Tutaj, kochani, temat jest bardzo, ale to bardzo delikatny i skomplikowany. O co chodzi? Domyślam się, że część osób, które to ogląda, może chcieć handlować podróbkami, to od razu Wam mówię, że lepiej tego nie robić. Natomiast jest takie coś, co się może zdarzyć, taka sytuacja, gdy zamawiacie towar, który nie ma żadnych logo, żadnego producenta, nie wygląda jak żaden towar zastrzeżony. Natomiast producent, nie wiadomo dlaczego, zapakuje go na przykład w karton z jakimś logotypem. I tego kartonu nie było w ogóle w ofercie, nie wiedzieliście, że on się znajdzie. I dostajecie towar, który jest zapakowany w jakiś karton z logotypem jakiejś firmy. Albo na przykład sam towar posiada jakieś zastrzeżone oznakowanie, mimo że tego w ogóle nie było w ofercie i w ogóle tego nie chcieliście. Niestety tak się też zdarza, mówię to Państwu z doświadczenia, przerabiamy setki różnych towarów miesięcznie. Czasami chińscy producenci niestety zrobią coś takiego, nawalą w ten sposób.
I kolejne uprawnienie, które ma Urząd Celny, to weryfikacja właśnie tego, czy nie handlujecie podróbkami. I teraz jak to wygląda? Urząd Celny, jeśli rozpozna jakąś podróbkę, Urząd Celny sam z siebie kontaktuje się z kancelarią prawną, która reprezentuje dany podmiot. I teraz ta kancelaria ma kilka dni na to, żeby ustosunkować się do sprawy, a jeśli tego nie zrobi, Urząd Celny dopuszcza towar do obrotu. Natomiast w większości wypadków taka kancelaria prawna ustosunkuje się do sprawy, no i będziecie mieli prawdopodobnie dwie sytuacje. Pierwsza z nich to pismo od kancelarii z zawezwaniem tutaj albo do zniszczenia towaru, albo do podpisania ugody, albo będzie wniosek o ściganie. Tutaj też spotkaliśmy się z taką sytuacją i tutaj, kochani, nie było podróbki z naszej strony, natomiast firma zgłosiła wniosek o ściganie. Dlaczego? Może po prostu po to, żeby odstraszyć konkurencję, po prostu wykorzystali dominującą pozycję na rynku. Jak się sprawa skończyła? Sprawa się skończyła tak, że musiałem iść na przesłuchanie na Urząd Celny. Sprawa została oczywiście potem umorzona, natomiast firma zgłosiła wniosek o ściganie i Urząd Celny musiał podjąć się takiej sprawy. Także też nie bądźcie zdziwieni, przygotujcie się na coś takiego. Pamiętajcie, że Urząd Celny sam z siebie wyszukuje te podróbki i kontaktuje się sam z siebie z daną kancelarią prawną. Jeśli ściągacie coś, co jest ewidentnie podróbką, uwierzcie mi, urzędnicy są na to wyczuleni i oni bardzo dobrze wiedzą, że jest to towar podrobiony. Chciałbym Wam teraz wyjaśnić kolejną sprawę. Podczas rewizji celnej może być tak, że odprawiacie się w jakimś oddziale satelickim, czyli nie w jakimś dużym urzędzie, tylko gdzieś w jakimś mniejszym okręgu. Tam są oddziały satelickie. W ogóle jak wygląda taka rewizja, kochani? Przychodzą celnicy uzbrojeni w aparat fotograficzny. Przychodzą na miejsce, liczą dokładnie towary i robią zdjęcia. Zazwyczaj sami oni nie podejmują żadnej decyzji. Ich rolą jest jedynie wykonać fotografię, przeliczyć towar i wysyłają te zdjęcia do góry, do komórki decyzyjnej. Ta komórka decyzyjna u góry zajmuje się już dalszymi oględzinami tego towaru na podstawie zdjęć oraz podjęciem dalszych decyzji. Jeśli na przykład widzą brak oznakowania, kierują do organu nadzoru rynku prośbę o zaopiniowanie. Jeśli widzą, że towar może być podrobiony, kierują wniosek do kancelarii z prośbą o ustosunkowanie się do sprawy. Dlatego też jeśli będziecie obecni podczas rewizji, ponieważ jako importer macie do tego prawo, nie ma sensu za bardzo dyskutować, rozmawiać tutaj z celnikami, którzy wykonują zdjęcia, ponieważ oni powiedzą Wam, że naszą pracą jest jedynie wykonać zdjęcia, nie jesteśmy decyzyjni w sprawie. Kochani, kolejna z możliwości, która może Was spotkać, to zakwestionowanie wartości towaru. To jest coś, z czym spotykamy się non-stop. Dlaczego? Dlatego, że ściągamy towary z 1688, gdzie są one znacznie tańsze.
niż na przykład na Alibabie. No i niestety jest problem. Jak wygląda problem? Otóż towary są tańsze, niż Urząd Celny się tego spodziewa. Urząd Celny ma gdzieś tam swoje tabele porównawcze, jakieś statystyczne kwoty i jeśli widzi tańszy towar, no to zaczynają się problemy. Jak wygląda taka procedura? W większości wypadków zostanie towar wstrzymany, będzie rewizja celna i po rewizji celnej wasz agent celny otrzyma komunikat z urzędu z informacją: możliwość dopuszczenia towaru do obrotu, ale konieczne jest wpłacenie zabezpieczenia, na przykład 2000 zł. I co się dzieje? Wpłacacie to zabezpieczenie, towar jest dopuszczony do obrotu, następnie toczy się postępowanie, że tak powiem, w tle, wyjaśniające, czy zaniżyliście wartość towaru. Musicie udostępnić urzędowi celnemu liczną dokumentację, o którą Państwa poproszą. Przede wszystkim faktura handlowa, kontrakt. Pod postacią kontraktu możecie rozumieć nawet ofertę mailową albo ofertę z 1688. Poproszę Was również o linki do oferty, zapytają, czy producent ma swoją stronę internetową albo sprzedaje na jakimś portalu handlowym. Warto też podesłać nawet screenshot z Alibaby, gdzie widać, że kupiliście towar po danej cenie, czy screenshot z 1688. Natomiast, co ciekawe, Urząd Celny może Was jeszcze poprosić o faktury sprzedażowe. Jeśli już ten towar sprzedaliście, zanim go zaimportowaliście, no to Urząd Celny może Was poprosić o takie faktury i my jesteśmy o takie faktury również proszeni. Urząd Celny ma do tego prawo. Wydaje się, że jest to informacja poufna, komu i co i za ile sprzedajecie. Natomiast Urząd Celny może Was poprosić również o Waszą fakturę sprzedażową dla Waszych klientów. Teraz tak, możecie jeszcze oczywiście się nie zgodzić na wpłatę zabezpieczenia. Tylko co wtedy? No, towar nie zostanie dopuszczony do obrotu do czasu zamknięcia tego postępowania. Czy zajmie to miesiąc, czy 3 miesiące? No właśnie, dlatego my zabezpieczenie zawsze płacimy. Czasem to jest 100 zł, czasem to jest 5000 zł. Towar jest dopuszczony do obrotu, a potem zabezpieczenie jest nam zwracane. Kolejne uprawnienie Urzędu Celnego to zatrzymanie towaru, czyli wstrzymanie dopuszczenia do obrotu. Dużo osób nie spodziewa się, że Urząd Celny ma takie możliwości, natomiast jak najbardziej ma. Otrzymujecie komunikat o wstrzymaniu dopuszczeniu do obrotu i co się dalej dzieje? Przede wszystkim Urząd Celny ma pewien określony czas w przepisach na podjęcie decyzji. W większości wypadków Urząd Celny wstrzymuje towar z jakiegoś powodu, albo właśnie ta za niska wartość, a najczęściej złe oznakowanie towaru, brak instrukcji po polsku i tak dalej. W takiej sytuacji dostaniecie powiadomienie, otrzymacie pismo i w tym piśmie jest zaznaczona informacja, co musicie zrobić, żeby towar na przykład dopuścić do obrotu. Czyli jest opinia organu nadzoru rynku, jest tam napisane, co trzeba poprawić w towarze i otrzymacie razem z tym wezwanie od Urzędu Celnego. I jest tam zasadniczo wszystko wytłumaczone. Jest tam informacja, że wasz towar został wstrzymany.
I prośba o podjęcie, tak naprawdę nie prośba, tylko wezwanie do podjęcia kolejnych kroków, czyli do naprawy towaru, wywozu towaru poza obszar unijny, utylizacji towaru. I tutaj musicie podjąć decyzję. Zwrot towaru do Chin jest możliwy, natomiast jeśli macie cały kontener towaru, nieopłacalny zazwyczaj. Utylizacja, pamiętajcie, na wasz koszt. Utylizacja pod nadzorem celnym to jest inny rodzaj utylizacji niż zwykła utylizacja. Dlatego, że musicie jeszcze, urzędnik przede wszystkim może jechać jeszcze samochodem na przykład z kierowcą, który będzie zawoził towar do miejsca, gdzie ten towar będzie utylizowany. Oni potem jeszcze nadzorują. My się też z tym spotkaliśmy już parę razy, czyli towar był wrzucany do pieca albo do młyna, w którym był mielony i urzędnik patrzy, czy to na pewno zostało zrobione. Dlatego, że jak się pewnie domyślacie, gdyby to nie było pod nadzorem celnym, to by było tylko podpisanie papierku, że towar został zniszczony, a tak naprawdę by nie był niszczony. Dlatego utylizacja pod nadzorem celnym jest kłopotliwa. No i pamiętajcie, że jest kosztowna. Gdzieś tam koszty utylizacji, które myśmy płacili, raz chyba nawet, kurczę, nie pamiętam, bo parę razy utylizowaliśmy towar, ale ostatnim razem chyba około 2000 zł, także niestety. No i trzecia opcja, wywóz poza teren Unii Europejskiej, czyli na przykład na Ukrainę. I przepraszam, jeszcze naprawa. Możecie jeszcze towar oczywiście naprawić, trzeba go wtedy objąć procedurą uszlachetnienia. Wasza agencja celna będzie wiedzieć, co robić, wpłaca się zabezpieczenie. No i właśnie, kolejna rzecz. Urząd celny ma prawo zarządzać zabezpieczenia. O co chodzi? Chodzi o to, że na czas naprawy musicie zapłacić zabezpieczenie w wysokości cła i VAT-u do urzędu, jakby ten towar zniknął. Tak na wszelki wypadek. I teraz po odprawie celnej urząd celny wyśle jeszcze komunikat o zapłacie należności, czyli o cle i VAT-ie. I płacicie go jeszcze raz. I to się wydaje dziwne, dużo osób mówi, że no ale halo, zapłaciłem zabezpieczenie, to czemu nie przeniosą tego na poczet cła i VAT-u? Niestety musicie zapłacić jeszcze raz, a potem wysłać wniosek, agent celny za Was wyśle wniosek z prośbą o zwrot tego zabezpieczenia. Także do tego urząd celny również ma prawo. Kolejne z uprawnień Urzędu Celnego to skierowanie towaru do utylizacji. Taka sytuacja również może mieć miejsce, gdy towar nie spełnia jakichś norm, na przykład norm bezpieczeństwa, albo badanie wykazało, że zawiera jakieś szkodliwe substancje. Towar będzie musiał wtedy zostać zutylizowany, oczywiście na Wasz koszt, i Urząd Celny ma prawo Was do tego wezwać. Kochani, teraz garść porad, jak w ogóle obchodzić się z Urzędem Celnym. Co mam na myśli? Jak porozumiewać się z urzędnikami, jak się z nimi kontaktować, jak zrobić tak, żeby ta relacja była dobra, długoterminowa. Na własnych błędach, uczcie się na moich, a nie na waszych błędach. Przede wszystkim bądźcie bardzo, bardzo mili dla urzędników. Nie żartuję, bądźcie dla nich bardzo mili, piszcie naprawdę grzeczne maile, grzeczne pisma, proście w nich, pozdrawiajcie, bądźcie bardzo życzliwi, ponieważ to jest coś, czego ja długo nie rozumiałem. Natomiast Urząd Celny Urzędnicy celni bardzo często nie chcą tego robić. Im się po prostu przede wszystkim nie chce. Oni niekoniecznie chcą wam utrudniać życie, natomiast muszą. Taka jest niestety ich praca, takie mają wytyczne. I teraz jeśli wy sprawicie, że ta praca będzie miła zarówno dla nich, jak i dla was, no to oni też nie będą wam robić pod górkę, bo im się po prostu tego nie chce robić. Dlatego bądźcie dla nich naprawdę bardzo, bardzo życzliwi. Druga sprawa, nie wydzwaniajcie do urzędu celnego. Kochani, to jest bardzo duży błąd. Pamiętajcie, oczywiście możecie zawsze zadzwonić, ale zróbcie to w taki sposób, że na przykład prosicie o radę, prosicie o pomoc. Natomiast jeśli wy dzwonicie z krzykiem, że co ty zrobiłeś, jak mogłeś zatrzymać mój towar, pozwę cię, no to sprawa jest już po prostu na samym początku przegrana, ponieważ urząd ma prawo to zrobić, a wy niestety się tylko wygłupicie. Dlatego najlepiej nie dzwońcie, wysyłajcie maila albo pismo, chociaż ja polecam napisać maila, albo zadzwonić, jak już to witam, reprezentuję taką i taką firmę, no tutaj jak widać nawaliliśmy, czy mogę prosić o drobną pomoc. I wtedy ta relacja będzie zdecydowanie lepsza. Kolejna z porad to starajcie się, żeby jednak ten kontakt był prowadzony przez agencję celną. Agencja celna zazwyczaj ma dobre relacje z urzędem celnym, oni się po prostu znają. Jeśli jest agent celny, który zajmuje się tym 10 lat, reprezentuje klientów w tym samym rejonie, no to on dobrze zna urzędników, a urzędnicy dobrze znają jego. Dlatego lepiej taki kontakt zostawić agencji celnej. Tak w ogóle, jeśli interesuje Was import z Chin, napiszcie do nas, podsyłajcie nam linki z Alibaby czy z 1688, przygotujemy dla Was wycenę. Zobaczcie też inne moje materiały, w których pokazuję, jak importować z Chin, jak wyszukiwać towary w Chinach, jak kalkulować importy z Chin. I jeśli chcecie zacząć z importem, zapraszam serdecznie do nas, firma Discolm, biuro@discolm.pl. Dzięki za oglądanie i napiszcie mi w komentarzu, co Was jeszcze interesuje, no to chętnie nagram dla Was jakieś kolejne wideo, bo ja też nie zawsze mam po prostu pomysły. Dzięki wielkie, pozdrawiam serdecznie, cześć.